Przygotuj się na kres tego świata, na kres świata wolności, na kres świata moralności, świata mojego dekalogu, świata Kościoła Świętego, który będzie musiał zejść do katakumb, który będzie musiał się ukrywać, który będzie prześladowany, który będzie zabraniany, oficjalnie zabraniany. Raduj się na myśl przyszłego świata, nowego nieba, nowej ziemi, kiedy wszystko ja uczynię nowe, kiedy nie będzie nikogo, niczego złego. Raduj się na myśl przyszłego świata, to już nie potrwa długo, a zbliża się chwila mego przyjścia, zbliża się uwolnienie z niewoli. Przygotuj się na spotkanie ze mną, przygotuj serce swoje, nie zmarnuj tego czasu, spędzajmy ten czas we dwoje. Prośbym przygotował Ciebie, bym ochronił Ciebie. Wytrwaj we mnie w moim sercu, to schronienie Ciebie, ocalenie duszy. Wytrwaj we mnie w moim sercu, wytrwaj we mnie w moim sercu.